Dzień dobry, drodzy mieszkańcy. Jesteśmy na jutrosińskim rynku. Cieszyć się możemy i być z tego dumni, że na ścianie jutrosińskiego ratusza zostało zamontowane urządzenie ratujące życie i zdrowie nasze. Jest to automatyczny defibrylator zewnętrzny. Urządzenie to służy do analizowania rytmu serca poszkodowanego i będzie nam wydawać y, polecenia, krótkie komunikaty głosowe, do których musimy się dostosować, aby sprawnie wykonać procedurę defibrylacji. Drodzy mieszkańcy, jeśli będziecie świadkami momentu, kiedy dojdzie do nagłego zatrzymania krążenia, przed przystąpieniem do udzielania pierwszej pomocy sprawdźmy, czy miejsce, w którym będziemy pomagać osobie, jest bezpieczne. Następnie sprawdźmy, czy ta osoba reaguje na nasze wołanie oraz czy oddycha. Jeśli stwierdzimy, że osoba nie reaguje i nie oddycha, powiadommy służby ratunkowe, dzwoniąc na numer alarmowy dziewięć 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 lub sto dwanaście. Dobrze jest w tym czasie przydzielić sobie do pomocy kolejną osobę, która w tym czasie będzie mogła dotrzeć właśnie na jutrosiński rynek, odkręcić kapsułę, następnie zabrać to urządzenie i dotrzeć w jak najkrótszym czasie do, do nas, do naszego poszkodowanego. My w tym czasie będziemy nieprzerwanie uciskać klatkę piersiową do momentu przybycia na miejsce zespołu ratownictwa medycznego. Użycie tego urządzenia w jak najkrótszym czasie z, wykony-, z wykonaną prawidłową resuscytacją krążeniowo-oddechową zwiększa nam znaczne szanse na uratowanie życia osoby poszkodowanej. W odpowiedzi na zadane pytanie przez mieszkańców, czy jeśli to użyję tego urządzenia, będę ponosił jakieś konsekwencje prawne. Odpowiadam na to pytanie, że jeśli urządzenie będzie wykorzystywane tylko i wyłącznie dla celów ratunkowych i dla uratowania życia i zdrowia osoby, nikt nie będzie z tego tytułu wnosił żadnych konsekwencji prawnych. Na koniec życzę wszystkim bezpiecznych wakacji, bezpieczeństwa na wodzie, bezpieczeństwa na drodze oraz bezpieczeństwa podczas wykonywania prac polowych w gospodarstwie. Dziękuję za uwagę.